Witam, z tej strony Pasi. Chciałem wam pokazać, jak było na Intel Extreme Masters w Katowicach. Jako takiej rozgrywki nie nagrywałem, ponieważ nagrywałem telefonem i nic by nie było widać. Ale nagrałem kilka filmików, z którymi chcę się z wami podzielić. Zapraszam do oglądania. Film składa się z pięciu części. Pierwsze zwiedzenie spodka, drugie wejście na widownię, trzecie rozpoczęcie, czwarte fala, no i piąte podsumowanie. Do każdego z tych tytułów będą dodane adnotacje, więc wystarczy kliknąć na dany tytuł, żeby przenieść się do danego fragmentu filmu.
A to ja już to mam. Okej.
Ja to nagrywam. Skąd kurwa takie tubki?
Kurwa.
Darek!
Skąd masz te tubki? Albo koszulki. Koszulki są za płat. A za ile jest, wiesz? Za siedem. A te tubki?
Kurwa, no.
Ej, już skończyłem. Okej.
No. Gadaj coś, e, dawaj.
Nie wiem, wychujali nas na tubki.
A co to było w ogóle?
To, że jak to kupisz, to jest taki dźwięk za głowy, takie coś. Chodź, jeszcze poszukamy szafy i tak dalej. Ciśniemy, nie?
Ja tu będę kurwa nagrywał i chuj.
Chodź, pójdziemy do kabiny.
Jakąś...
Nawet nie wiem, co tu się dzieje. Nie umiem tego ogarnąć. Tam już nic nie ma.
No i co?
E, tam już nic nie ma.
No to jest do góry gdzieś.
To są wejścia.
Lecimy, nie?
No.
Jak na razie to tłum jak tam skurwysyn. Podjebali wszystkie tubki.
Patrz kurwa ile zajebali, no.
Trzeba by się w ogóle... E, ludzie mają spiny, bo...
Co?
E, ludzie mają spiny, bo brali darmowe tubki, a teraz e, chcą je odsprzedawać. E, więc genialne zachowanie ludzi, gryzy, Polaczki jak tralala. Dobra, ale idziemy dalej oblukać, co tu w ogóle się dzieje w okolicy, nie? Szukamy czapek teamu. To jest jedyne, co mnie tutaj interesuje. Koszulki z Lolonem mam wyjebane.
Dwa.
Halo? Dobra, idziemy dalej podrzucać co. Tu można coś pograć, ale szczerze mam wizję.
No i zobacz.
Eee... Dobra, chuj, chodź do góry. Jebany mam
Jakieś kurwa wyścigi.
Trzeba zrozumieć to przywiozę tutaj na ludzie, no. Chuj wie, o co stary chodzi z tymi tubkami, bo to jest teraz jakaś taka ściema, nie?
Ale że co?
Bo ludzie, pod, widzisz, pobrali wszystkie te możliwe tubki i teraz chcą je odsprzedawać, stary.
Nie. Tam coś prosto wyścigowo to.
Co? Tutaj, tak? Chyba tak, nie? Pasi, masz pożyczyć sześć złotych?
O, przynieśli kartony. W nich chyba są te tuby, których kurwa za zajebali po kilka. Zobaczymy, co będzie w tym.
Jak będą.
Tak, kurwa już.
Trzeba było chyba z tego, z...
No szukamy was.
Tak, jasne.
Aha, pałeczki bardzo.
Szybko!
Do tego
No dobra, no niestety, ja muszę to...
Dobrze, nie możemy tego uznać niestety.
To w takim razie, jeżeli trafisz to ostatnie, to będziesz miał zaliczone do pytania.
Eee, o!
Dobrze, następne.
Która drużyna zdobyła mistrzostwa świata w sezonie drugim? Była to drużyna, której nikt się nie spodziewał, że wygra.
Tak, i pochodziła z Chin.
Była to drużyna, której nikt się nie spodziewał, że wygra.
Której
Chodzi o drużynę, tak. Uwaga. O właściwie jaka drużyna wygrała sezonu.
Chodź tam. E, chodź, chodź tam, na górę, sobie siądziemy.
Nie w LoL, League of Legends, a na Mistrzostwach Świata.
Dobra, next question.
To był Taipei Assassin. Grali z dorosłymi tutaj
No na razie mamy zero zero, dziewczyny.
O! To jest pytanie bardzo, bardzo e, takie żeńskie, więc zapytam się teraz Ani, kto jest siostrą Katariny?
Ha! Easy peasy! Nie podpowiadać! No. No, taka pani, która przypomina pewną postać mityczną. Mitologii greckiej. Już bardziej ci nie podpowiem. No brawo, dobra, punkcik mamy dla Ani.
Tak, Kasiopeja siostrą Katariny. Brawo, gratulacje. Pytanie dla Dominiki, tak? Karoliny, przepraszam, Dominika, ja mówię o Dominice. E, o, jaka jest ulubiona rola Trika w grze? Jaka jest ulubiona rola Trika w grze?
<laughs> Trika tego castera amerykańskiego.
Na mapie Summoner's Jednego z bohaterów.
No. Bo, bo powiem ci, że każdy przedmiot się do tego nadaje. Zwykle jest to Trinity Force. I on zawsze, w ogóle każdą postacią można to robić. Każda postać. Nawet jeżeli to nie ma absolutnie żadnego sensu, no.
Jeszcze pięć sekund.
Jest to jungler. Freak gra w
A, wiecie, co będzie się przydało. Tak, chodzi o junglera oczywiście. Jak wiadomo, Freak jungluje absolutnie wszystkim, pod warunkiem, że ma Trinity Force.
Dokładnie.
Dobrze, więc mamy cały czas jeden zero dla Ani, tak?
Mhm.
Rozumiem?
Ehm. O, a to jest bardzo dobre pytanie, akurat nawiązując do poprzedniego. Jak nazywają się przedmioty potrzebne do złożenia Trinity Force, czyli mocy Trójcy?
Ciszej, rany boskie, za każdym razem mam tutaj... No głośno, głośno do mikrofonu.
Dokładnie, jest to Phage, e, Sheen i Zeal, czyli Łyp, Zapał i dwa zero.
Easy, brawo, czyli mamy dwa zero. Gratulujemy, kodzik dla ciebie oraz oczywiście
Gratulujemy, wspaniale. Czapeczkę.
Nagrywaj teraz całego, bo potem nie będziesz miał nic.
Dominika.
i
Dla Dominiki
No, zostaw sobie na potem
kodzik
mamy.
coś.
Karoliny, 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 cały czas Karolina jest Karolina.
Dziękujemy serdecznie. Karoliny, Dominiku przynajmniej w pamięci.
Dziękujemy bardzo. Jeszcze mamy dwa kody, dobrze mówię?
E, nie, kody zostały już rozdane.
Wszystko żeśmy rozdali.
Tak, w tej chwili już wszystko.
No dobrze, to w takim razie zrobimy jeszcze jeden konkurs za, za chwilę jakiś. Spróbujemy jeszcze tutaj coś wyciągnąć, pomarańczki.
Mamy jeszcze trochę pytań przed nami.
Zaraz do was wrócimy jeszcze z nowym, z nową czapeczką i z nową pomarańczką i z kodami. I jeszcze zrobimy jedną rundę.
Będzie trochę więcej pytań. A zwycięzcom gratuluję i wszystkim tym, którzy uwagę.
Gratulujemy i poklaski dla zwycięzców, poklaski dla dziewczyny tutaj.
Dziękuję wam. Oklaski.
Czuję się jak w Korei. I to jest absolutnie komplement. Dobra, słuchajcie, wrócimy do was za chwileczkę jeszcze z dodatkowym swagiem. To się swag nazywa, jeżeli nie wiecie, takie czapeczki, koszulki. Kurwa, nie popuszczają. Ciarki. Słuchajcie, z wielką przyjemnością i dumą chciałbym powitać was na imprezie, o której nie sądziłem, że odbędzie się tak szybko w Polsce. Witam was na Intel Extreme Masters Katowice!
Ladies and gentlemen, welcome wherever you are in the world right now. Thank you for tuning in live to Poland. This is the Intel Extreme Masters Season seven, Katowice! Amazing crowd, seriously, an amazing crowd we have here. Uh, thank you for joining us at spodek. We are having the most amazing games already. They've already kicked off in StarCraft. But next up here on the main stage is League of Legends! You guys are awesome already.
Uh, we do have a number of stuff going on this weekend as well. The broadcast is gonna be fantastic. We have cosplay competitions. We have Bar of Legends coming up from Cologne on Sunday as well. It's gonna be a terrific weekend all weekend long.
Ten weekend zapowiada się niesamowicie, przede wszystkim oczywiście turniej League of Legends, ale to nie wszystko, będą quizy, będą konkursy, będzie oczywiście konkurs cosplaya, na który osobiście bardzo czekam, ponieważ bardzo lubię cosplaya. Będzie także połączenie z Bar of Legends z Kolonii, a to dopiero w niedzielę.
Yeah, as I mentioned, we are gonna have, uh, many games this weekend that are gonna be fantastic. So let's have a quick look at the schedule.
A teraz rzućmy okiem na rozkład jazdy.
So to start with, we're gonna have Group A, Gambit Gaming versus the Stupid Blades. That's coming up in a few minutes' time.
E, Jestem e, przekonany, że z pewnością dla Was najbardziej interesujące będą te mecze o piętnastej piętnaście i siedemnastej czterdzieści pięć, kiedy będzie grał M E M, czyli polski zespół.
And we'll finish up at seven fifteen C E T local time with the final two games of the group. Now, next time, this time, we're gonna introduce you to someone that's been very important in bringing the Intel Extreme Masters to Poland. Please make some noise for Krzysztof from E S L Poland.
A teraz powitajcie na scenie człowieka, bez którego nie byłoby to możliwe. Szef polskiego klubu Entertainment, Krzysztof Pikiewicz!
Krzysztof, um, did, did you ever think you would be standing on a stage in Katowice with such an amazing crowd for an esports event?
Well, I just don't know what to say. Seriously, I'm so touched, and uh, it's, it's just breathtaking. And thank you, thank you all. It wouldn't happen if there were so many fans in Poland gaming, the League of Legends, StarCraft. Thank you.
Krzysiu, długo to trwało, co? Ale powiedz mi, powiedz mi, co było największą przeszkodą, co było najtrudniejsze do pokonania na tej drodze do Intel Extreme Masters Katowice?
No nie chciałbym mówić tu o przeszkodach. Myślę, że e, najważniejsze jest to, że nam się udało i stało się to dzięki woli kilku ludzi, kilku firm, dzięki miastu, dzięki Intelowi, no i dzięki wam przede wszystkim, bo gdyby nie polska społeczność, to nikt by tu nie chciał przyjeżdżać. I za to wam bardzo dziękujemy i chyba nie ma wątpliwości. Brawa dla was! I chyba nie ma wątpliwości, gdzie znajduje się stolica światowego e-sportu w tej chwili.
Thank, thank you very much. Krzysztof from E S L Poland. Uh, we also have a number of other men that we'd like to introduce you to this weekend who are gonna be bringing you all of the action. First up, our commentary team of Joe Miller and Lee D-Man Smith!
A teraz brawa dla ludzi, którzy będą dla was komentowali te imprezy, czyli Joe Miller i Lee Matt Smith. A oprócz tego oczywiście jeszcze Polacy, czyli D C Maniek.
Witam bardzo serdecznie. Intel Extreme Masters Katowice. Emocje już sięgnęły zenitu. Widzieliście, ile osób już zasiadło na trybunach, ale
Yeah, it's glowing. This is, this is a absolutely raucous crowd. We saw you guys all outside, uh, braving the cold weather appropriately. It is pretty cold. It was like two degrees cold, but um, wow, you guys have filled this stadium.
Czekamy na mecz.
Thank you very much, guys. Uh, their commentary team will also introduce you to three more important men that are gonna bring the action this weekend very shortly. But first up, how about we get some League of Legends going? Okay. It's time to introduce the two teams who will kick off today's action in the Intel Extreme Masters. Please make some noise all the way from Korea for Azubu Frost!
Teraz drużyna z Korei, która schowała Team Tournament i to bardzo konkretnie, Azubu Blaze!
And the Koreans go head-to-head with the defending champions of the Intel Extreme Masters, now renamed Gambit Gaming!
Drużyna, którą znacie na pewno wszyscy, tylko pod troszkę inną nazwą. Rozpogłosny Gambit Gaming!
Ladies and gentlemen, one more time for the two teams, Azubu Frost and Gambit Gaming!
Jeszcze raz, oklaski dla Azubu, Azubu Gaming! Gambit Gaming! No pięknie!
Well done!
Brawa dla was! I to jeszcze raz, jeszcze raz! Trzy, cztery! Dobra, i jeszcze jedna rzecz dla was. My będziemy krzyczeli co? A wy będziecie krzyczeli demacja. Co? Demacja, co? Demacja, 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 a potem wiadomo co, tak? Dobra. Trzy, cztery, co? Co? Do boju, do boju, do boju!
Podsumowując, ogólnie ciężko było się tam dostać, tam było gdzieś z pięć do dziesięciu tysięcy osób, ale z pół, chyba z pół godziny czekałem, żeby po prostu tam wejść, bo i tak stałem blisko wejścia, więc ciekawe, co mieli ci, co stali na końcu.
Ale w dodatku wpuszczali tylko po dwie, trzy osoby, bo stał ochroniarz, znaczy tam chyba z trzech ochroniarzy było i, i przeszukiwali, czy ktoś nie wziął czegoś ze sobą, co nie sprawi tam problemu. Ale to według mnie to było też dziwne, bo niektórzy mieli kastety, niektórzy mieli scyzoryki, ale ja miałem napój litrowy. Napój litrowy zabrali. Dlaczego? No bo nie można wnosić napoi po, powyżej litra i z liter, litra też. Czyli można tylko poniżej. Wszystko co poniżej litra. Jak się zapytałem dlaczego, to powiedział, było o tym napisane w regulaminie, chociaż chyba nic takiego nawet nie było. Zresztą ja nie czytam regulaminów. No ale dziwne, inni sobie wchodzili, mieli nie wiadomo co. Według mnie po prostu taki scyzoryk czy kastet bardziej sprawia zagrożenie niż litrowy napój. No ale wiadomo, po, po wyjściu napoi nie oddawali. Wygląda na to, że oni brali je dla siebie. Tylko że ci, co mieli na przykład napoje otwarte, mogli je jeszcze dopić. Ale jeżeli ktoś miał zamknięty, to wrzucało się go po prostu do kontenera takiego. Specjalnie tak jakby przyszykowane. To wyglądało tak, jakby oni potem, nie wiem, po coś je brali. No ale to tyle z tego, ale za samo pójście i wydrukowanie biletu dostawało się kupon do League of Legends yy, i z tego kuponu miało się Ramusa i skórkę dla Ramusa, zmechanizowany Ramus. A o co chodzi z tymi tubami? Bo tak pisałem wcześniej, że, te, że wyjaśnię pod koniec. Te tuby właśnie to było no takie świecące tuby, właśnie tutaj widzicie na filmiku. No trochę ich wziąłem, ale ciężko było wziąć, bo się wszyscy na to rzucali jak chytra baba z Radomia na Zbyszko Trzy Cytryny, więc to było ciężko. No ale jakoś mi się w końcu udało, no i trochę tego mam. Co by tu jeszcze? Z nagród były do wygrania czapeczki Timo i kody na Nasusa. A tak poza tym jeszcze co? Jakiś plakat mam. No i chyba tyle. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnych moich filmów.